No dzień dobry, dzień dobry, miło Państwa widzieć, ja oczywiście jestem Elna Cieplobulkowska i będę przeprowadzać dziś wywiad z naszym dzisiejszym gościem. Powitajmy go zatem serdecznymi brawami. Witaj Maniuneko, niezmiernie miło nam Cię tu gościć.
Hi sisters!
O tak to on, śmiały i pełen energii cały Maniuneko. Przejdźmy do spotkania, Maniuneko, może zacznę od takiego pytania na rozgrzewkę. Co cię skłoniło do tych ciekawych wstawek na początkach filmów, które nasi widzowie zobaczą zaraz na ekranie?
Fly to sky, bitch. Boy or girl. Odgrzewamy stare kotlety.
Myślę, że był to randomowy pomysł. Stwierdziłem po prostu, że takie wstawki nawiązujące do tematu filmu będą fajne i zabawne.
No to ci przyznam rację, mój drogi. Na pewno nie jeden widz oglądając je przed ekranem doświadczył tyle śmiechu co niemiara. Maniuneko, jak już dobrze wiesz, na kanał Aniadesu trzy tygodnie temu trafił film dokumentalny z twojego baby shower, z którego możemy dowiedzieć się, czy twoje dziecko jest boy or girl. I już wiemy, że to girl i moje pytanie brzmi, jak się czujesz po tym całym baby shower i porodzie?
Och, droga Elno. Wiesz, początki zawsze bywają trudne, ale radzę sobie dobrze. Na szczęście moja córka jest spokojną i cichą jak na niemowlę, więc jest dobrze.
Go.
W takim razie bardzo się cieszę i życzę powodzenia w dalszym wychowywaniu córeczki. A teraz przejdźmy do czegoś nowego w naszym programie, czyli do dwóch nowych atrakcji, jakimi są Kiss Marry Kill oraz Szybkie Strzały. Zacznijmy może od Kiss Marry Kill, to tak. Aneta Weronika, Glitch, Klali.
O kurcze, mocne, mocne, ale myślę, że Aneta Weronika Kiss. Gliczki. No i Klali Mer.
No dobrze, to było szybkie i pewne. Teraz pora na szybkie strzały. Boy or girl.
Go.
Kurczaki, czy kotlety?
Kotlety.
Odbić się, czy bęc?
Bęc.
I to byłby już koniec, mili państwo. Z wami była Elna Cieplobulkowska i Maniuneko. Do zobaczenia w następnym odcinku wywiadu z gwiazdami. Ale kogo mamy zaprosić? Możecie o tym zadecydować w komentarzach. A my się z państwem żegnamy i życzymy miłego dnia.